No dzień dobry, dzień dobry. Zagubione dwa ekopaki, Match Attax. Oczywiście sezon dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy. Całkowicie o nich zapomniałem. Schowały mi się one w, na regale pomiędzy innymi puszkami i kartami. No i co? I otwieramy oczywiście Topps sezon dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy. Wiadomo, że to jest UEFA Europa League, Champions League i konferencji. No ale teraz Katar jest oczywiście, tu mamy na językach, ale i tak i tak otwieramy tutaj właśnie Match Attax. No i mamy trzy saszetki, no i lecimy pierw. A co on tutaj wszystko to zawiera? trzydzieści kart plus jedna karta z limitowanej edycji, no i ona jest zapewne najprawdopodobniej tutaj, ale otwieram pierw te karty. Tu może się uda trafić jakiegoś shielda, w co raczej wątpię. E, oczywiście tutaj waga nie ma znaczenia najprawdopodobniej. E, tam są tutaj karty specjalne, ale do nich za chwileczkę dojdę. No i lecimy z szybkim pokazem tych kart. Hernandez, Max, e, logo Juventusu, Van de Beek, Patricio, e, Sessegnon, e, Adan. No i mamy teraz karty tutaj specjalne na Styler Sancho z Manchesteru. Proszę bardzo, match winner Robert Lewandowski jeszcze w stroju oczywiście Bayernu Monachium. <laughs> Karcioszka Man of the Match, Signature Style Theo Hernandez. Bardzo też fajna karta. No i wyśmienita karcioszka tutaj na defense Thiago Alcantara z Liverpoolu. Bardzo fajnie. Liverpool. No i to są te właśnie karcioszki. To była pierwsza oczywiście saszetka. No i lecimy dalej tutaj z drugą. No bo po trzydzieści kart ma być, nie? No to zobaczymy, czy jest tu jakiś shield albo coś. Raczej będzie ciężko. E, raczej będzie ciężko. Tu będą karty specjalne. Tutaj papierek. Damy go tak, tak, tak. O, tam coś się fajnie zaświeciło. Real Betis. Orban, Chelsea mamy tutaj Crest, Evanilson, Handanovic, Martinez, Diaz, Kossounou, kurczę, chyba tak. <laughs> Chociaż mogłem się pomylić. Mamy tutaj na Warrior Gerard Piqué, Enforcer, Rodri, wow, nieźle. Kolejna karcioszka Next Generation. Mamy tutaj Taylora i Antony. Antony, o proszę, Heritage Forward. Ok, bardzo fajna karciocha. Powiem Wam szczerze, że myślę, że też całkowicie udane trafy tutaj. Dalej nie mam albumu. Widziałem gdzieś na internecie, ale nie zdążyłem kupić. E, może jeszcze zakupię gdzieś, bo tych kart sporo jest i gdzieś by wypadało je umieścić, nie? No dobra, i zobaczmy teraz tą specjalną kartę, która jest tutaj dołączona, ale przed tym zobaczmy jeszcze tak. Mamy Mario Gaspara. Kolejny gracz tutaj z Borussii Schulz. O, będziemy tak się odwracać. Dzeko. <laughs> Jeszcze raz się odwrócę, to po prostu wyjdę. Bruno Fernandes. <laughs> Wychodzę. I jeszcze tutaj Enforcer Fabinho z Liverpoolu. Ten, kto układał te karty, naprawdę śmieszek z niego jest. Next Generation. I e, Mahrez. Mahrez na limitce. Ok. Naprawdę bajerancka karcioszka. <laughs> Ten, kto to układał, naprawdę śmieszek z niego bardzo. Ha, ha, ha. Ok, no i co? No i przechodźmy już do drugiego ekopaka. Ekopaki. Ekopaki. Dobra, pudełeczka sobie zostawię. Kartę specjalną, albo teraz zrobimy troszkę inaczej, że pierw otworzę kartę specjalną, bo ktoś pomyśli, a to zapewne będzie otwierał później i se przewinę, a to nie, to ja sobie teraz. I mamy z Juventusu najprawdopodobniej kartę specjalną. Wychodzi na to, że tak. Torres, e, tak, o, Ciach, Chilwell, Manchester City. E, mamy tutaj na style e, Modricia, ok, z Realu Madryt. Mamy Man of the Match e, Angelino i z Juventusu Chiesa, Federico Chiesa, spoczko, karta dwadzieścia cztery. No i sobie pójdzie tutaj. I otwieram teraz te dwie saszetki właśnie, które pozostały. No i teraz już szybciutko, naprawdę szybciutko trzeba to zrobić. Macieju. Raz, dwa, trzy, cztery. Ciach. Tu już widzicie, że na Stylerka mamy tutaj właśnie znowu Modricia. Modricia, a tu są karty bazowe i Rüdiger, Araujo, B V B, logo bardzo fajnie, F C Porto, Brozovic, Jones, Partey, Oraz yy, nie przeczytam go. <laughs> Okidoki. No i mamy tutaj e, cztery karcioszki. Jak sami widzieliście, tam już jest Heritage. E, tutaj jest Modric, na Warrior jest Dawson, Basie, Next Generation i mamy tutaj Rice na Heritage'u, także karta czterysta siedemdziesiąt dwa. Myślę, że całkiem sympatyczna, dużo limitek. No i co? Ostatnia saszetka z tego openingu. No i przyjdzie czas na jakieś uzupełniania albumów. No i tu mam jakąś kartę specjalną już z Atletico Madryt, z tego co widzę. Teraz się przekonamy. Dokładnie tak. Tylko teraz tutaj poprzerzucam. Tu jest stoper. Ederson. Ciach, bach. No i bez jakiejś tam, bez żadnego shieldu. Mamy tutaj logo P S G, Sar, Silva, Henrique, Walker. Kto tu dalej jest? Vertonghen, ok. No i mamy tak, stoper, Varana mamy, Man of the Match jest tutaj, o, Signature Style Angelino. No i ta karta yy, Power Play, ale nie wiem teraz, jak ona się nazywa. sto sześćdziesiąt trzy, jest to Koke, Atletico de Madryt. No i co? I tak to właśnie takie karcioszki trafiłem w ekopakach. Napiszcie, czy otwieraliście, czy trafialiście takie karty. Zapewne tak, już macie pełne albumy. No i cóż, ja Was pozdrawiam serdecznie i jakoś gdzieś tam kiedyś zapoluję na album. Pozdrawiam, trzymajcie się, zostawcie łapeczkę. Cześć!